Cześć, tu Tomek z Motocontrolera. Właśnie czekam na sprzedawcę, będę zaraz robił kolejne oględziny, więc w międzyczasie nagram dla Was odcinek, w którym przedstawię Wam relację z moich ostatnich oględzin, co to było za auto, jak wypadło w naszym raporcie, jaki miałem pakiet. Wszystkiego zaraz się dowiecie. Więc tak, to był maxi test. Samochód SEAT Exeo, 2009 rok produkcji, z bardzo popularną, pożądaną w dalszym ciągu jednostką benzynową 1.8 turbo, generującą moc 150 koni mechanicznych, czysta benzyna, niezagazowana. Jest to silnik, który bardzo dobrze znosi też instalację gazową. Sporo na rynku jest tych aut. W dalszym ciągu, bo one występowały i w Audi A4, B6, tak zwanych małyszach, w B7, w Passatach. W dalszym ciągu te auta potrafią jeszcze dość spore kwoty kosztować z tym silnikiem. No dobrze, ale tutaj mowa o Seacie Exeo, więc z tą jednostką samochód był sprowadzony z Niemiec przez obecnego właściciela. Zarejestrowany w Polsce od 2005 roku, czyli ma go już 6 lat. Samochód ma przejechane 163 tysiące kilometrów i został wyceniony na kwotę 24 900. Ok. Co mamy w ogłoszeniu? Opisane mamy wszystkie parametry samochodu, mamy podany numer VIN, mamy tą informację, że obecny właściciel jest pierwszym właścicielem tego pojazdu, że sprowadził go sobie osobiście w 2015 roku, że go serwisuje na bieżąco regularnie co roku, że posiada książkę serwisową, że posiada komplet kół. Więcej informacji nie mamy, opisane wyposażenie. Ok, zabieram się za robotę.
Bezwypadkowe? Jasne. Stworzyliśmy narzędzie Historia Szkód Pojazdu po VIN, gdzie za darmo możesz sprawdzić, czy auto miało jakąś szkodę. Płacisz tylko wtedy, kiedy chcesz otrzymać szczegółowy raport.
Jak zwykle zaczynam od kontroli zewnętrznej, pomiary warstwy lakierniczej, szyby, szczeliny, ogumienie i tak dalej. I co nam wyszło? Po pomiarach wyszło nam, no niestety, że samochód jest po naprawach blacharsko-lakierniczych. Tutaj sprzedający od razu ze startu się przyznał, że miał w Polsce drobną kolizję tam ze zwierzyną, że uszkodził sobie przód, ale nie było to nic strasznego, że uszkodził tam zderzak, jakieś mocowania lamp, maska troszeczkę była zagięta, to wszystko oczywiście wymienił. Ok, sprawdzam, weryfikuję, faktycznie potwierdziło się. Maska została wymieniona, były ślady demontażu, została przelakierowana, zderzak również został wymieniony, został przelakierowany.
Ale tutaj taka mierzę, okazuje się, że dach również był przelakierowany z jakiegoś powodu. Pytam się sprzedającego, czy coś mu wiadomo na ten temat. Przyznał się tak. Mówi, jest mu wiadomo, jak kupił samochód, występowała korozja na dachu, tam w okolicach tych rynienek. No i zrobił jakieś zaprawki, ale to strasznie słabo wyglądało. No niestety wymagało to polakierowania całego dachu, żeby wyglądało to tak, jak powinno. Dobrze, przechodzimy dalej. Kontrola wnętrza. Auto technicznie w środku jak najbardziej w porządku. Eksploatowane na co dzień, nieprzygotowane, nieposprzątane, użytkowane. Choć ostatnio sprzedający powiedział, że nawet nie miał czasu go za bardzo posprzątać. Teraz w nim mniej już jeździ, bo już kupił sobie kolejne auto, więc już go tak nie użytkuje jak wcześniej. Ok. Z takich uszkodzeń jeszcze wewnątrz, tutaj się dopatrzyłem, że uszkodzony był fotel kierowcy, tutaj głównie chodzi o boczek, reszta normalne ślady eksploatacji. Drobne jakieś widoczne rysy uszkodzenia na elementach plastików z widocznymi tutaj zarysowaniami, światła w porządku, nowe lampy z przodu. Sprawdzona elektronika i inne podzespoły jak najbardziej w porządku. Ok, przerywam oględziny, przyjechał sprzedawca. Widzimy się za chwilkę.
Jesteś w trakcie zmiany auta? Sprawdź auto przed kupnem z Motocontrolerem. W efekcie otrzymasz szczegółowy raport z informacją kupować czy nie kupować.
Już jestem z powrotem. Oglądnąłem właśnie auto dla naszego klienta. Wracam do nagrania, które dla Was przygotowałem. Skończyliśmy na kontroli wewnętrznej. Przechodzimy teraz do komory silnika, wnętrza bagażnika. Co tam było? Zacznijmy od komory silnika. Płyny eksploatacyjne w porządku, brak widocznych wycieków, delikatne jakieś zapocenie w okolicy <clears throat> uszczelki klawiatury. Komora silnika nie była umyta. Osłony wszystkie kompletne, w porządku. No jeżeli mam się czepiać, to tutaj nie było osłony tej takiej górnej na akumulatorze. Komora bagażnika z widocznymi śladami eksploatacji. No niestety tutaj, jak widzimy na zdjęciach, mamy zabrudzenie tapicerki w postaci, no niestety jakaś farba się wylała, no i tutaj ta tapicerka nie została od razu wyczyszczona. Nosi ona niestety takie ślady <clears throat> zafarbowania farbą. Udaliśmy się na jazdę próbną. Jazdę próbną wykonywał tutaj sprzedawca, słuchając moich poleceń. Samochód jak najbardziej zachowywał się prawidłowo podczas przyspieszania, hamowania. Skrzynia manualna jak najbardziej w porządku. Ja sobie też tam pozwoliłem sprawdzić ją <clears throat> na na placu, więc tutaj się również zachowywało wszystko tak, jak powinno. Poziom hałasu jak najbardziej ok, zawieszenie, brak luzów, stuków, żadnych niepokojących odgłosów, jakie by dochodziły tutaj do wnętrza pojazdu. Podczas hamowania, przyspieszania, tak jak wspomniałem, samochód jak najbardziej zachowywał się <clears throat> poprawnie. Więc co do samej jazdy nie mam żadnych zastrzeżeń. Udaliśmy się na stację kontroli pojazdów w celu weryfikacji pojazdu od spodu. No i co tam mieliśmy? Osłony w porządku, kompletne, wraz z osłoną silnika. No niestety z widocznymi brakami i ubytkami. Głównie chodzi tutaj o mocowania, spinki, kołki, takie rzeczy. Od spodu nie mieliśmy żadnych wycieków, amortyzatory w porządku, suche, tarcze i klocki częściowo zużyte. Widoczna korozja, no powiem szczerze, w takim stopniu już sporym. Tutaj głównie na elementach stalowych zawieszenia, na układzie wydechowym, no i niestety na nadkolach. Jest to wada po części też fabryczna tego modelu. Pojawiła się ta korozja tutaj już od wewnętrznej strony delikatnie już nam gdzieniegdzie przeszła, na przykład z prawej strony błotnika już na zewnątrz już te pęcherzyki się po nam pojawiły, więc no trzeba będzie sobie tutaj o tym pomyśleć, zabezpieczyć to, zakonserwować, wyczyścić odpowiednio, żeby to jeszcze posłużyło parę lat. <clears throat> Większych jakichś zastrzeżeń co do samego spodu nie mam. Po jeździe podpiąłem pojazd pod komputer diagnostyczny w celu weryfikacji błędów. Błędów nie było ani w sterowniku silnika, ani w systemach takich jak ABS, poduszka, moduł komfortu i tak dalej, więc tutaj pod tym względem jak najbardziej w porządku. Tak jak sprzedający pisał, również się to potwierdziło. Fajna, kompletna dokumentacja serwisowa od początku do 2015 roku prowadzona przez poprzedniego właściciela. Mamy odnotowane wszystkie wpisy w książce oraz przez obecnego właściciela od zakupu do ostatniego wpisu w 2020 roku, kiedy robił ostatni interwał olejowy przy przebiegu 158 tysięcy kilometrów. Teraz mamy 163. Powiedzmy tam w 2019 roku miał auto też, jak widzicie, i tak powiedział, że niewiele jeździ. W 2019 roku miało 151, w 2017 miało 111. No tutaj już spora ilość, więc te ostatnie 2,5 roku, no widać, że samochód był mało eksploatowany.
Teraz podsumowując, warto, nie warto kupić taki pojazd z takimi mankamentami, z taką historią, z tego rocznika, z tym przebiegiem, z takim silnikiem za taką kwotę. Jak myślicie? Jakie jest wasze zdanie? Kupilibyście takie auto? Tak czy nie? Mając tą wiedzę, którą wam teraz przekazałem, co byście doradzili naszemu klientowi? Powiem szczerze, to nie jest łatwa decyzja. Dla kogoś ten samochód może być za drogi, mając tą wiedzę i te mankamenty, które w nim występują. Ktoś może powiedzieć, że czepiamy się, auto nie jest złe, nie najgorsze, można śmiało polecić. Powiem szczerze tak, ja tutaj decyzję ostateczną zostawiłem naszemu klientowi. Już mówię dlaczego. Raz, że mamy tą historię, jaką mamy. Sprzedający tutaj, wiadomo, przyznał się, miał jakąś tam szkodę przodem, wymienił maskę, maskę mamy polakierowaną, wymienił zderzak polakierowany, wymienił lampy. Gdzieś nam się już tam pojawia korozja na błotnikach, mamy przelakierowany dach. Niestety już w tych miejscach, które sprzedający po zakupie zabezpieczał na dachu, niestety już się pojawiła nam od nowa korozja, więc trzeba by było po raz kolejny to zabezpieczać. Jak widzimy, wytrzymało to 5, prawie 6 lat. No i historia się powtarza, więc znowu to są jakieś koszty, mamy jakąś tam sporą korozję od spodu. No niestety auto, jak widzimy, wymaga troszeczkę wkładu. Sprawdziłem go po numerze VIN. Powiem szczerze, tutaj sprzedający się do tego nie przyznał, natomiast według bazy zewnętrznych jest informacja o aktywacji poduszek powietrznych. Więc tutaj ciężko mi powiedzieć, powiem szczerze, ja się nie dopatrzyłem. Taka informacja po numerze VIN jest, więc trzeba by było to jeszcze tutaj skonfrontować ze sprzedawcą, czy faktycznie tak było, czy nie, czy może się nie chciał przyznać. Ja dopiero sprawdziłem to później. Powiem szczerze, ewidentnie śladów nie było, żeby taka historia miała miejsce. No ale wiadomo, Polacy potrafią dobrze przygotować auta pod sprzedaż i naprawdę trzeba się mocno, mocno szukać, przyglądać, dociekać, sprawdzać. Drobne szczegóły nieraz zdradzają takie sytuacje. Na pierwszy rzut oka naprawdę nieraz nie widać nic. Same uszkodzenia tutaj z przodu nie były zbyt duże, no ale no niestety nawet podczas takich drobnych uszkodzeń trafiło gdzieś w czujnik, poduszka na przykład mogła zostać odpalona kierowcy.
Mamy dość spore ślady jakiejś tam eksploatacji, troszeczkę lakier zaniedbany, troszeczkę wnętrze zaniedbane. No tak jak wspomniałem, auto wymaga wkładu, więc ostateczną decyzję zostawiam naszemu klientowi. Nie przekreślam tego auta, nie polecam go też w 100%. No trzeba tu już według własnego uznania podejść do tematu, ponegocjować troszeczkę cenę. Zobaczymy, co nasz klient, jaką decyzję podejmie. Bardzo proszę, wypowiedzcie się, czy zgadzacie się ze mną, czy nie, jakie jest wasze zdanie na ten temat. My widzimy się niebawem. Widzicie, jestem już po kolejnych oględzinach. Przygotuję na pewno z nich dla Was materiał. Jeżeli się podobało, zostawcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie, klikajcie w dzwoneczek, będziecie dostawać powiadomienia. My widzimy się niebawem. Zapraszam na nasz kanał, na nasze odcinki. Trzymajcie się, pozdrawiam Was, na razie, cześć.